Siemanko, z tej strony JustSmile, witam was na kolejnym odcinku z EasyCase kropka p l. Na wstępie chciałem wam przypomnieć, że z moim kodem JustSmile, wpisując w zakładce tutaj JustSmile, macie dwa złote na start, albo korzystając z reflinka możecie sobie za te dwa ziko otworzyć na przykład taką skrzyneczkę w ogu. Otwórzmy sobie pięć takich testowo, zobaczmy, co z tego nam wypadnie. Tu widzę, dwa razy po tysiąc końców nam poleciało, raz dwa złote nawet, więc się zwróciło, także ktoś z was mógłby zgarnąć sobie z tego ponad dwa ziko, otworzyć później kolejny raz tą samą skrzynkę lub zbierać na coś innego albo końsy, które możecie oczywiście w sklepie wymienić sobie na dowolne skinki. Na przykład mieliśmy tam tysiąc, tak, więc sprawdźmy sobie tysiąc, dajmy sobie rosnąco, zobaczmy, co my tutaj mamy, na przykład takie M P siedem, M P pięć, jakiegoś teczka, nazbierać troszeczkę więcej końców też możecie i później wymieniać sobie od razu na gotowe skinki, które przychodzą od razu do Was do ekwipunku. E, dobra, dzisiaj, mm, mam zamiar skupić się troszeczkę na jednej skrzynce, ale zanim do tego dojdziemy, sprawdźmy sobie, e, tą skrzyneczkę Empress. Ostatnio nam nie chciała oddać, nie chciała nam oddać w ogóle, więc mam nadzieję, że tym razem będzie troszeczkę lepiej. Oj, no i kochani, pierwszy strzał, siada nam kałaszek, także topowy skinek w tej skrzynce. Mamy kałaszek za sto sześćdziesiąt jeden złotych, naprawdę spoko, bo ten P dziewięćdziesiąt, trzy gloczki. Dobra, otwórzmy sobie jeszcze raz pięć tych skrzyneczek. No nie, no naprawdę, dzisiaj jestem zachwycony. Pierwszy strzał i od razu daję. Tutaj widzę trzy razy P dziewięćdziesiąt, dwa razy Digierek. Nie doleci do M-ki, niestety nie doleci, więc tutaj raczej na minus. Ale takim minusem się nie przejmujemy, bo za pierwszym razem nam totalnie oddała, także no, rewelacja, naprawdę rewelacja. Tutaj widzę trzy kałaszki, które na pewno, na pewno zwracają wartość skrzynki z dużym profitem. Zobaczmy, co dostaniemy. Tu raczej będą tak, dwa Elite Buildy dokładnie, dwa razy P dwieście pięćdziesiąt. Zobaczmy co. Tutaj prawie dziesięć złotych ten kałaszek, drugi, więc w sumie dwadzieścia prawie złoty, dwadzieścia pięć, wydaliśmy trzydzieści jeden, więc w sumie nie lekka strata. Otwórzmy sobie jeszcze raz pięć. Zobaczmy, co teraz z tego nam się uda wyciągnąć i moi drodzy, tak jest. Mamy Bloodsporta, więc topowy znowu kałaszek, no coś niesamowitego. Coś niesamowitego, naprawdę. sto osiemdziesiąt sześć złotych. Skrzyneczki za sześć dwadzieścia, naprawdę mega profit. Tu chciałem zrobić, o właśnie, tego Anubisa chciałem sobie otworzyć, bo tutaj jest koska, jest koska. Mamy tego kałaszka, na którego mamy trzy procent, M K, na którą mamy dwadzieścia procent, więc całkiem spoko. Dobra, tu widzę, mamy tak, mamy tą meszkę, mamy Famasa, więc to raczej powinien być profit z tych dwóch. Tutaj nie, tutaj mamy tak, nie. Famasa mamy za dziesięć złotych, M K za szesnaście. Dobra, otwórzmy sobie jeszcze raz pięć. Zobaczmy, co teraz nam to da.
I mamy to, moi drodzy. Mamy kałacha, więc <laughs> no, sto pięć złotych kałaszek, do tego jeszcze emeczka Atomic Alloy i <laughs> Evil Daimyo w sumie też, no mega profit, naprawdę mega profit. Coś niesamowitego. Trzecia skrzynka, która daje nam topowego skina, topowego skina. Eee, kurczę, może przejdźmy na Miami Vice'a w takim razie. No, kto w ostatni odcinek oglądał, ten wie, że no skrzyneczka oddała grubo, bo dała skrzyneczki za ponad cztery tysiące siedemset. Tu widzę, że pierwszy strzał raczej nie oddała, raczej nie oddała. Dokładnie tak. Zobaczmy, czy za drugim razem się uda. Mam nadzieję, że tak. No. Mam nadzieję, że tak. Tutaj chociaż tego kałaszka jakby dało to. Tu widzę, że przecięła. Jest fajna emeczka, całkiem fajna emeczka. Całkiem fajna emeczka. Tutaj niestety strata, niestety strata, ale się nie poddajemy. Dobra, przejdźmy sobie do naszych skinków. Zróbmy sobie kontrakcik. Weźmy może najpierw te tańsze skiny. Dokładnie tak, dziesięć złotych. Dostajemy osiem, ok. Dostajemy osiem, więc delikatny minus. Zróbmy sobie jeszcze kontrakciki jakieś. Zróbmy sobie jeszcze jakieś kontrakciki. Tu mamy trzydzieści pięć złotych, dostajemy dwadzieścia pięć, także dyszka na minus. No mam nadzieję, że teraz jeszcze jeden kontrakt zrobimy. Tu mamy tak, ze stu dwudziestu czterech mamy sto pięćdziesiąt sześć osiemdziesiąt cztery, więc mega profit. I zróbmy sobie tak, jeszcze jeden kontrakcik. trzysta pięćdziesiąt, dostajemy dwieście trzydzieści, więc delikatna strata, ok. I teraz wrzucimy wszystko, mamy siedemset trzydzieści pięć złotych. Z tego dostajemy niestety niecałe trzysta, niestety, więc no zabrało. Dobra, ale tak, rozmienimy sobie to na coinsy. Każdego skinka możemy przecież sobie otw-, wymienić na coinsy. Tak samo jak za otwarcie każdej skrzynki dostajemy coinsy, więc to jest naprawdę rewelacja. Nawet jeśli wam drop nie siądzie, no z tych coinsów można naprawdę dużo podziałać. Otwórzmy sobie może za te coinsy taką skrzyneczkę Code Red pięć razy. Widzę fajne skinki, fajne skinki, fajny digielek. Mamy fajną petkę, jakiegoś X M-a tutaj, emeczkę. Naprawdę fajne, naprawdę fajne skinki. Zobaczmy, co dostajemy w pierwszym strzale. Tutaj widzę M P dziewięć, rewolwer, maszka, więc każdy skinek inny. Na przykład taki P M X za ponad pięć złotych, całkiem fajnie. Otworzymy może jeszcze raz takich pięć skrzyneczek. Zobaczmy, jaki tutaj dropik z tego będzie siedział. Jakby dało tą M-kę, to ta M-eczka jest naprawdę fajnym skinkiem, ale to M... powiem wam tak, to M P dziewięć jest też całkiem, całkiem przyjemne, bo nie dość, że jest ładne, dokładnie to kosztuje pięć pięćdziesiąt, więc całkiem spoko. Otwórzmy sobie może taką skrzyneczkę za końcu też z koskami, z samymi koskami, także no naprawdę, jeśli komuś się uda nazbierać, e, otwieracie sobie taką skrzynkę i dostajecie na przykład takiego bajoneta ultrafiolet, który na pewno jest warty dużo. Dokładnie tak, pięćset osiemdziesiąt osiem złotych, także no Mega, mega, mega fajny. Otwórzmy sobie takiego knife boxa. Mam osiemset trzydzieści pięć złotych za pięć skrzyneczek. Mamy koski i kałaszka, tak? Mamy koski i kałaszka, więc mam nadzieję, że jedna koska przynajmniej siądzie w tym rozdaniu. O, moi drodzy, siedzą dwie, w tym Bowie Knife Tiger tu także bez dwóch zdań. Jestem zadowolony, jestem mega zadowolony. Tym bardziej, że kałaszek za stówkę, więc tam w sumie sześćdziesiąt parę złotych na minus. Tutaj mamy koskę za trzysta i Bowie Knife'a za dziewięćset złotych. Naprawdę niesamowite. Naprawdę niesamowite. Zróbmy sobie może z tego jeszcze kontrakt, z tych droższych dokładnie skinów. Tak jest. dwa tysiące sto złotych. Zobaczmy, czy teraz nam odda. dwa tysiące siedemset. Nic dodać, nic ująć, moi drodzy. Jeśli nie chcecie otwierać oczywiście skrzyneczek za końce, możecie kupować w sklepie gotowe skiny. To jest też dla mnie rewelacyjna rzecz. E, no i przejdźmy do tego, po co, co chciałem dzisiaj sobie stestować. Chciałem sobie dzisiaj stestować skrzyneczkę Bravo. Otworzyć ją może z pięćdziesiąt razy, zobaczyć, co z tego siądzie, zobaczyć, co nam skrzyneczka Bravo da. Oczywiście Fire Serpent, no, plus kosy to jest coś mega, mega, mega w tej skrzynce. Dobra, mamy emeczkę, mamy Brightwatera. Jest tutaj dwa trzydzieści, pięć dwanaście, emeczka za trzydzieści złotych. Ok, pierwszy strzał z delikatną stratą. Dobra, kolejne pięć, mamy już dziesięć skrzyneczek tak jakby za nami. Tutaj, czy to P dziewięćdziesiąt emeczka? Nie, niestety nie siądzie, niestety nie siądzie. Ale nie ma co się przejmować. Nie ma co się przejmować oczywiście. Dobra, piętnaste rozdanie w takim momencie. O, tutaj chyba to P dziewięćdziesiąt siądzie. Ach, przeleciało, przeleciało, niestety, dobra. piętnaste roda-, rozdanie też delikatnie z minusem. Mam nadzieję, że na te pięćdziesiąt otwarć da nam coś naprawdę mega fajnego. Póki co mieliśmy tylko tą emeczkę Brightwater. Tutaj też widzę, że raczej dokładnie. Raczej na minus delikatny. dwudzieste piąte. Lecimy dwudzieste piąte. Och, ten Fire Serpent, powiem wam, to... No taki Fire Serpent jakby nam poleciał, naprawdę rewelacja, no. trzydzieste. Zobaczmy sobie trzydzieste otwarcie. Tutaj widzę, że znowu ten maczek, kurczę, też tak blisko, tak blisko. No, niestety, niestety. trzydzieste piąte w takim razie. O nie, naprawdę, mam nadzieję, że na pięćdziesiąt otwarć tutaj widzę, że raczej Digielek siądzie. Dokładnie tak, mamy Digielka, mamy Golden Coila Factory New, więc jeden z topowych skinów też tutaj.
Zobaczmy sobie. Jeszcze uspa, uspa nie zauważyłem. Przepraszam, Uspik za trzydzieści jeden złotych, Digielek za osiemdziesiąt, także mamy ponad sto trzydzieści złotych z takiego otwarcia, więc dwukrotność zwróciła nam się w tym momencie. Lecimy czterdzieste otwarcie skrzyneczki. O i tutaj ta kostka jakby siadła, to by było naprawdę spoko, ale zatrzyma się tak na maczku, więc wydaje mi się, że spoko. Dokładnie tak, maczek trzydzieści złotych, więc nie wiem, czy nawet nie na zero wychodzimy. czterdzieste piąte otwarcie. Oj, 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 ta koska, ten Fire Serpent, no powiem wam, tak blisko, naprawdę tak blisko. O, tu widzę, że niestety też na minus, na minus. Ok, lecimy pięćdziesiąte otwarcie. Skrzyneczki Bravo. Fajnie, że te skrzyneczki z standardowej... Oj, Fire Serpent. Czemu nie chcesz dać Fire Serpenta? No niestety, niestety. Skrzyneczka Bravo Fire Serpenta nam nie dała. Nie dała nam. Ale może otwórzmy sobie dziesięć razy skrzyneczkę Lotus. Mamy też fajnego kałaszka, bardzo fajnego kałaszka. Zobaczmy, pierwsze pięć otwarć. Tu przeleci chyba, tak jest. Emeczka, dwie emeczki, gloczek. Tu emeczki za dziewiętnaście złotych, gloczek za czterdzieści pięć, trzydzieści dziewięć. Niestety strata, niestety strata, tak? Dobra, otwórzmy sobie kolejne pięć jeszcze. Może teraz nam się uda. Och, tutaj dwa, tutaj jeden, tak blisko, tak blisko. Naprawdę bliziutko, no naprawdę bliziutko. Niestety. To otwórzmy jeszcze może ostatnie pięć. Zobaczmy, zobaczmy. Może da, może da. Ale widzę, że tutaj raczej A W P jest emeczka Desolate Space, więc emeczka całkiem spoko, naprawdę fajna, naprawdę ładna. No niestety nie mam, nie mam szczęścia do tej skrzynki, nie mam szczęścia do tej skrzynki. Ale Miami Vice jeszcze. Spróbujmy jeszcze Miami Vice. Ostatnio na odcinku dała, dała mega duży profit, więc może teraz też, teraz też może na koniec, czy te rękawiczki siądą, koska jeszcze. Nie siądzie, ale mamy A W P, mamy A W P, więc chyba powinno nam się zwrócić, albo powinniśmy wyjść na zero. sto dziewięć złotych, tutaj może delikatna strata. Dobra. Ostatnia szansa, skrzyneczka Miami Vice. Mam nadzieję, że znowu nam się poszczęści i zakończymy odcineczek fajnym skinkiem. Niestety, no nie dało, nie dało. Szkoda, no szkoda, naprawdę szkoda, naprawdę szkoda. Także ja bym wam chciał oczywiście przypomnieć, że tutaj zakładka code, wpisujecie sobie JustSmile, macie dwa złote na start dzięki temu kodowi, albo z reflinka, który jest podany w opisie filmu oczywiście. E, no i napiszcie w komentarzu może, e, na następny odcinek, jaką skrzyneczkę byście chcieli otwierać. Myślę, że z tych operacji byśmy się na jakieś skusili. Także w komentarzach piszcie, którą skrzynkę będziemy otwierali. Ja się z wami oczywiście żegnam i zapraszam was do następnego miłego dnia. Cześć!